Cześć, siemanko ludziska, z tej strony Przemek, a dzisiaj nagrywam kolejny odcinek z F jeden dwadzieścia cztery. Dzisiaj wyścig główny w Chinach i co? No, nie ma co e, przedłużać i zapraszam do oglądania. No i zaczynamy nasze pierwsze okrążenie do kwalifikacyjne do wyścigu głównego. Zbliżamy się do zakrętu pierwszego, który na pewno nie będzie nam sprzyjał za często. <clears throat> Pokonujemy go dosyć szybko. Teraz wchodzimy w zakręt trzeci bodajże. Że wychodzimy z niego, można powiedzieć, że nawet dobrze. Rekord mamy w pierwszym sektorze, więc no, okrążenie zapowiada się dobrze, ale to zawsze u mnie wygląda tak, że sektor pierwszy zawsze wychodzi bardzo dobrze, a cała reszta już mniej. No tutaj widać, że wziąłem, że tak jakby pojechałem inną linią toru na tym e, zakręcie, gdzie się jedzie z full prędkością. Zhou Guanyu z najszybszym okrążeniem to raczej nie na długo. Drugi sektor zaliczony. My teraz będziemy wyjeżdżali na tą długą, długą prostą. I potem od prostej będą zdzieliły już tylko dwa zakręty. No tutaj D R S odpalony. Charles Leclerc z najszybszym okrążeniem jeden trzydzieści trzy, coś tam nie pamiętam. No teraz Max Verstappen poprawia ten rekord. No i dojeżdżamy do tego zakrętu. I już dzieli nas tylko jeden zakręt od prostej startowej, jak i od końca tego okrążenia. Proszę Państwa, jeden trzydzieści trzy siedemset dziewięć. Takie jest nasze okrążenie. No i już e, ogólnie później się nie poprawiłem, więc to było nasze okrążenie reprezentacyjne. No i niestety skończymy te kwalifikacje za naszym kierow-, za, za naszym teammate'em na czternastej pozycji, więc no, trochę nie wyszło, ale za, od czego jest wyścig, do którego teraz przejdziemy. No i proszę Państwa, jesteśmy już w wyścigu. Jak widać, jest pogoda bardzo deszczowa. Znaczy, no nie aż tak bardzo, gdyż będziemy je-, jechali na oponach pośrednich, co, <clears throat> co raczej się wykaże optymalną strategią, gdyż będziemy jechali na zero pit stop. Okej. Eee, no i co? Przechodzimy do sekwencji startu. Tu cztery, pięć świateł. No i zaczynamy ten wyścig o Grand Prix Chin. Tutaj start taki przeciętny, no nawet widać, że zaczęliśmy kończyć, tracić pozycję. Tutaj próbowałem zaatakować naszego kolegę zespołowego, co się udało. No i tutaj dive bombę po prostu pseudo taką zrobiłem. Nie wiem, przez co przeszli, weszliśmy już do punktowanej dziesiątki.
Tutaj przerwę zrobiłem, nie wiem czemu. Nie pamiętam. Eee, co za mną jest oczywiście Lewis Hamilton, więc... Kurwa. No ogólnie miałem małą przerwę, nie wiem czemu. No i tutaj <clears throat> atakujemy Lance'a Strolla. To raczej nie powinien być problem. No i właśnie przepychamy się na dziewiątą pozycję. Więc zyskaliśmy na pierwszym okrążeniu pięć pozycji bodajże. Tak, pięć pozycji. Tutaj Sergio Perez i George Russell e, biją się o siódmą pozycję.
Issues with
I tutaj raczej będę próbował to wykorzystać. Nie, nie wiem, co robię na Team Radio.
this light rain is going to be with us for a while now.
A, sprawdzam na oponę i... Proszę Państwa! Przepycham się na siódmą pozycję, wyprzedzając obydwu kierowców. To już są kolejne siedem pozycji zyskałem na pierwszym okrążeniu. To już jest mały wyczyn, lecz teraz będzie trzeba nadgonić czołówkę, gdyż do drugiego Sainza mamy dwie sekundy. Tutaj się bronię przed George'em Russellem. Widać tam, że też Sergio Perez coś atakuje, ale ostatecznie atak ten próbuję odeprzeć. Oczywiście zostawiam miejsce, ale George Russell już nie ma nic do zrobienia z tym. Przez co utrzymuje się na e, siódmej pozycji. Lando Norris z najszybszym okrążeniem. To raczej nie powinno trochę, nie powinno długo trwać. No i wyjeżdżamy na prostą startową drugie okrążenie. Przez większość tego czasu nic się nie działo, ale to teraz George Russell, no właśnie, próbuje nas zaatakować. Wy... Nie wiem, co robi. No, nas atakuje. Tu się próbuje wybronić e, po wewnętrznej. I ostatecznie się to udaje. Jak widać, też e, zyskałem czasu. Przez co już tracimy do Carlosa oj, pół sekundę, ale wyjechałem poza tor, więc no.
No tyre concerns at the moment, just focus on the driving.
Tak trochę lipa. Ale to jest Formuła jeden. No widać, że ten zakręt mi nie wychodzi, no już tracimy tutaj e, dwie setne, no już jedna setna do Carlosa. Znaczy sekunda i no już dwie setne tracimy do Carlosa.
As things stand right now, you'll be the championship.
Żółta flaga w drugim sektorze. O, i tutaj się coś sta- tutaj Verstappena wyspinowało.
Incident in front of you.
I to jest punkt zwrotny.
Flag, flag. I'll update you in the pits. Everyone's okay.
Przez to przeskakujemy na drugą pozycję w, wyścig w wyścigu na restarcie.
Co się okaże, no,
Far, but this is a chance to take a breath.
bardzo ważną rzeczą.
Left for this race to go, and there's still a
Dobra, e, wracamy do wyścigu, kolejny, po raz kolejny sekwencja startu. Nie wiem, czemu miałem taką kamerę ustawioną, no ale cóż, jednak jesteśmy na trzecim miejscu, zapomniałem. No i cóż, tutaj też start nie zachwyca, nawet Alonso miał od nas lepszy start, Piastri nas wyprzedził. Więc już od razu spadamy na e, czwarte miejsce. No tutaj próbuję od zewnętrznej atakować i Kevin Magnussen odpada z sesji. I nie wiem, czy ja czasami nie od, nie wiem, czy ja czasami nie wyprzedziłem Piastriego w czasie samochodu, znaczy tego wirtualnego samochodu bezpieczeństwa, ale to nieważne, to zostajemy na trzeciej pozycji.
Okay, slow down, slow down. Delta's negative.
Nie lubię ogólnie samocho- wirtualnych samochodów bezpieczeństwa, bo ta delta jest trochę głupia. Nie wiem, po prostu <laughs> często e, nie umiem się do niej dopasować. Więc no, proszę Państwa, samochód bezpieczeństwa, no wirtualny samochód bezpieczeństwa za chwilę opuści tor, więc będzie można wznowić ściganie, no i od razu mi Verstappen odjechał na pół sekundy, ja miałem taki średni restart, szczególnie że teraz Piastri jest e, dwie setne za mną, no teraz się do mnie zbliża, gdzieś jest w tym cieniu aerodynamicznym.
Pace, get the green flag. Wait for the green.
Ale ja teraz nie, no później hamuję, przez co, no, przez co oni teraz tracą do mnie już siedem setnych sekundy. I tradycyjnie nie umiem tego zakrętu przejechać normalnie, przez co ściąłem, ale to już nieważne. Ważne jest to, że za nami stworzyły, e, stworzyła się wolna przestrzeń, przez co można już atakować Verstappena i prowadzącego Norrisa. Więc będzie raczej walka o nawet zwycięstwo, bo już o samo podium to no nie wiadomo, no raczej tak. Jeżeli nic się nie stanie, no tutaj dostałem nawet cel, żeby wyprzedzić Verstappena,
Okay, mate. It's ahead of you. They're holding us back now, so past as soon as possible and get on with our race.
więc no, więc się raczej w pogoń rzucimy za nim. No i po raz kolejny wracamy teraz, e, wracamy do nawrotu, w którym to Verstappen wyrżnął spina, no i straciłem przez to kawałek przedniego skrzydła, przez co no wyjeżdża teraz no, samochód bezpieczeństwa, gdyż prawie cała stawka została zatrzymana przez wyspinowanego Verstappena.
Good job. Safety car, safety car. No overtaking. Form up.
Teraz to już każdego objeżdża. Fernando Alonso dziesięć sekund kary.
Przez co teraz w sumie możemy nadrobić tą stratę do Norrisa, który widać, że wyrobił sobie trzysekundową przewagę, bodajże tam jeszcze przed tym samochodem bezpieczeństwa miał ją większą. Bo teraz musi za tym samochodem bezpieczeństwa podążać. Więc no. Więc teraz będzie kolejna szansa, żeby przebić się na czoło stawki. No i proszę Państwa, samochód bezpieczeństwa się kończy.
Our tyres are still risking the track position.
Właśnie walnąłem w Norrisa, ale to jest
Stay out.
mały kontakt, więc raczej tam nic nie zrobił. No i tutaj się już przygotowuję po raz kolejny do restartu. Tutaj straszę tego Norrisa. Próbuję tam miejsce trochę wymusić, żeby na restarcie iść jak najwięcej, żeby być jak najbliżej e, kierowcy McLarena.
Car safety car in. Make sure those tyres are up to temperature. Remember, there's no overtaking until
No, mi tu e, inżynier gada jakieś pierdoły o oponach.
green flags.
No widać, że, że cały czas utrzymuję się obok niego, żeby no mieć ten restart jak najlepszy. Widać, że się utrzymuje poniżej jednej setnej. No teraz to musiałem trochę odpuścić, gdyż był zakręt. Więc no, o, teraz wracam do swojej pozycji. No i mamy restart. I tradycyjnie... Okej, jednak nie tradycyjnie, jednak mieliśmy lepszy wyjazd z tego zakrętu. Przez co przesuwamy się na pozycję lidera. Cztery okrążenia do końca bodajże, jak liczę. Pięć, nie, jednak pięć. Tak, pięć okrążeń do końca. <clears throat> No i teraz będzie trudne zadanie, żeby utrzymać te prowadzenie w wyścigu, gdyż teraz nie dość, że będzie na nas napierał Lando Norris, to jeszcze z trzeciej pozycji Charles Leclerc.
Okay,
Gdyż no obydwa Astony raczej nie będą się liczyły w walkę o podium, szczególnie że Fernando Alonso ma dziesięć sekund kary.
protect it.
Więc co do tej dwójki na podium to będzie problem związany z obroną, gdyż oni teraz na tej długiej prostej będą w cieniu aerodynamicznym, przez co będą ode mnie szybsi, więc ja się będę musiał bronić przez to. No już tutaj tak jak widać było trochę, jak szybko, jak szybki był e, Norris, bo tam zaczął trochę zyskiwać, ale to, ta prosta była akurat trochę krótsza. Teraz wchodzimy na tą długą prostą, w której to boty praktycznie ode mnie zawsze są szybsze. No tutaj już widać, że zyskuje Lando Norris. Jednak nie, ale Leclerc zyskuje.
E, ale się próby ataku nie podejmie, za, za szeroko wyjechałem. Dopiero teraz tam Leclerc się pokazuje, ale Lando Norris nadal utrzymuje tą swoją drugą pozycję. A my już mamy prawie pół sekundy przewagi, ale to Lando miał teraz lepszy wyjazd z tego zakrętu, przez co to on ze-, w-, będzie próbował mnie wyprzedzić, co raczej mu się tu nie uda właśnie. Zostajemy na pozycji lidera z przewagą czterech, e, set, już prawie pół sekundy, ale no raczej nie na długo, gdyż jest dużo część, części toru, na którym, e, jestem wolniejszy od botu, na przykład tutaj no, z pół sekundy się zrobiło dwie setne sekundy, więc, e, no tutaj trochę szybszy byłem, ale to za dużo nie da, gdyż nadal, e, ten Norris jest w przedziale, w którym mógł mnie łatwo, łatwo wyprzedzić na tej, e, długiej prostej. Więc to już będzie naprawdę problem z obroną. No właśnie, szczególnie, że teraz może ten wyjazd z tego zakrętu nie był aż taki zły, gdyż trochę zyskuję, ale e, w tym zakręcie zawsze dużo tracę. No widać teraz się ta strata zm-, zmniejsza. A tutaj Leclerc znowu atakuje Norrisa, Norris mnie atakuje, ja się tu bronię jakoś jeszcze, więc więc no, te, i okrążenie numer jedenaście, za chwilę dobiegnie końca, będą trzy okrążenia do końca i te trzy okrążenia będą praktycznie walką o przetrwanie. No i moje wyjazdy poza tor w końcu zostały zauważone przez F I A i mi dali ostrzeżenie. No, tutaj widać, jak mocno zużyłem te opony. No, trzydzieści procent praktycznie to już jest dosyć dużo. E, więc no, sorry za mojego brata. Jak go słychać, ale cóż, takie realia. No, Norris znowu tam się przymierza do ataku. Ja się tradycyjnie wybraniam. Tam trochę miejsca zostawiam, bo widzę, że on tam nadal jest. Że gdybym mu zamknął to miejsce, to bym, naj-, to bym raczej nie skończył dobrze, prędzej w żwirze.
Okay, be aware, the grip levels are gonna start
No już nawet, e, inżynier mi mówi o tym, że przyczepność za chwilę zacznie spadać. I moje tempo, które tak czy siak za dobre nie jest.
Więc e, no. No już mówię, tutaj będzie praktycznie walka do końca o przetrwanie na tej pozycji lidera. Ja, Norris, Leclerc, Alonso i Stroll. To jest te top pięć. I tutaj raczej Lando podejmie się kolejnej próby. Zresztą no widać, Leclerc już trochę odjechał już ode mnie, jest prawie, oddalił się prawie na sekundę. Widać, że Norris po raz kolejny przymierza się do ataku, lecz ja po raz kolejny się bronię. Spycham go tak bardziej do tego Leclerca, ale no Leclerc tego nie wykorzystuje. Jest to no, dwa okrążenia do końca, po raz <laughs> chyba pierwszy w tym filmie dobrze ten zakręt przejechałem, ale no po raz kolejny blok blokuję Norrisa przed atakiem.
Yes, target. Nice work. Gap behind, point seven seconds.
No to, to już widać desperację. No i tutaj był błąd i tutaj się Leclerc wcisnął. Przez to, no właśnie, trzy auta przez chwilę jechały do zakrętu numer dwa. I widać było, że uszkodziłem sobie tam coś bodajże. Tak, podłogę sobie uszkodziłem. A Leclerc e, wskakuje przed Norrisa.
Okay, the underbody's damage. You might start to notice it soon.
Więc Ferrari to w sumie to trochę z moją pomocą, gdyż to ja tam już w sumie desperacko się broniłem. W sumie nadal widać, że się desperacko próbuję obronić. No teraz no nie, ale na tej długiej prostej zawsze to było bardzo trudne. I Leclerc bodajże będzie mi sprawiał większe problemy przez te dwa okrążenia niż Lando Norris przez tą, przez ten cały czas, kiedy byłem przed nim. Nie pamiętam, ale w ogóle z tego co widzę Red Bulle są z tyłu, ale to już jest mało ważne, bo ważna jest moja walka o zwycięstwo z Leclerciem i Norrisem. O, Ocon właśnie teraz skoczył na piąte miejsce i no widać teraz Leclerc się przymierza do ataku, ja się bronię jeszcze. To za długo nie potrwa, no właśnie, gdyż jeszcze Norris się przymierza. Leclerc wskakuje na pozycję lidera na chwilę, ale to ja mam tą wewnętrzną stronę i zaga- zagalopowałem się, no i wyjechałem poza tor, lecz e, nadal walczę z Norrisem i Leclerciem o tą wygraną. No, po raz kolejny sobie uszkodziłem przednie skrzydło.
Okay, you've got front wing damage.
Już tak trudno będzie mi e, jechać, no właśnie przez te uszkodzenia, głównie przedniego skrzydła.
Don't live with it.
No, wracamy z powrotem e, po tej akcji.
Okay, I think the underbody's
E, nie skomentuję tego, będzie brak komentarza.
nothing just be careful.
I tutaj wyjechałem za szeroko. Norris teraz przed Leclerciem próbuje atakować znowu.
Tutaj raczej rzadko boty atakują, ale teraz tutaj widać, że jednak atakują, więc no. Tutaj będzie to trochę trudniejsze. Znowu próbuję zaatakować, to ja tu go po raz kolejny blokuję. Co, ostatnia prosta, e, znaczy no nie ostatnia prosta, ta długa prosta. I tutaj będzie naprawdę trudno, gdyż <clears throat> no Norris jest w tych... E, Norris cały czas do mnie się zbliża, widzę, że już dosłownie desperacka próba ataku obydwu kierowców e, z mojej strony. No i e, co, tak raczej się, tak raczej dojedziemy do tej mety. Już wjeżdżamy na prostą startową i to ja wygrywam Grand Prix Chin. Wyścig główny, co jest pierwszym zwycięstwem w tej karierze i mam nadzieję, że nie ostatnim. Pięknie, pięknie tutaj widać e, piękne momenty dla VCARBa, dla mojego zespołu. Podwójne punkty jeszcze, więc to jest e, sukces dla naszego zespołu. Dobra, e, kończymy ten odcinek. Dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka. Do następnego razu i cześć!